Recording. Okej, dobra.
Ja wam zachodzi do znajomych.
Jest nagrywane, jest nagrywane, yy, więc witam, witam.
Nie.
Jesteśmy na live'ie, yy, robimy opening. Yy, jeżeli coś fajnego wydropi, to prawdopodobnie będzie to w następnym odcinku ze Stumble Guys. Więc zaczynamy.
Dobra.
Będziemy chcieli wydropić smoka, więc klikam od razu pierwszą, pierwszy od razu klejnocik.
No, pięć razy otwórz. Pięć razy.
Jestem z widzami oczywiście na Discordziku, na który serdecznie zapraszam.
Siema.
I start! Zobaczymy. Zobaczymy, czy nam coś wydropi.
Dobra, dropniesz.
Trochę mam klejnotów, więc o,
Zobaczmy.
Nie,
już przeleciał smoke.
nie będzie.
Może legenda.
No nie, mógł być legenda chociaż.
Tak.
No dobra, ale tego skina nie miałem, więc jest dobrze.
Mogłaby. Bardzo dobrze.
Uga buga dla Pietrucha. I raz, i kolejny, sto dziesięć klejnocików poszło się.
Ej, może sobie, ej, otwórz sobie epickie. Ej, epickie otwórz.
I tak gram na padzie, Altanko. Okej, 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 smoka nie było jeszcze? Nigdzie? Nie, nie było chyba. Epic. Okej, zawsze epic to jest są piętnaście tokenów.
Ej, otwórz, ej, otwórz epickie.
To jest piętnaście tokenów, więc git. Kolejny.
Po...
Czy będzie smoke?
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Będzie.
Okej, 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 okej. Jest, jest, będzie smoke! Nie!
Tak blisko.
Nie! No nie, nie mogę. Dobra, kolejny, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie.
Hop!
Trzymam
Alan, masz zielony nick? Jak to zrobiłeś?
Trzymam kciuki.
Dobra, nie, już smoke wyleciał.
Nie będzie. Ej, Forfit?
Ojajaj.
Ej, Forfit, ej, otwier otwieraj e, epickie.
Tylko raz.
To na odcinek, to na odcinek.
Epickie też? No dobra, to epickie. Epickie też otwieram.
To dziesięć otwórz od razu.
Na odcinek.
A na epickich też jest smoke? Chyba nie. Czy jest?
Nie.
Nie. Na epickich nie ma smoka.
Legenda.
Dobra, epic. I teraz znowu smoke'a otwieramy. Zrobimy taką taktykę. Może to się coś poszczęści.
Dobra.
Może otwórz pięć smoka, a pięć epic.
Nie, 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 nie. Pojedynczo, pojedynczo. Smoke już był, czyli prawdopodobnie już się nie trafi.
Nie.
Dokładnie. Epic.
Nie.
Zatrzymaj się chociaż na epiku, to zawsze tokeny.
Coś misiaczka.
O.
Nie się straciłeś prawie z epickiej.
Dobra, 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 dobra.
Moje rytuały musi być Takie...
Będzie specjal.
I teraz spe...
Jak dzisiaj, jak
E,
I teraz Nie.
dzisiaj Forfit nie dropnie specjala, to...
e, stój, stój, stój!
Nie.
Nie! Nie!
Nie.
<laughs> O
Nie, jak dzisiaj...
Pay to win game.
nie!
Pay to win game.
O jest, nie.
O! Dobra, nie było smoka, nie było smoka! Stój!
Już.
Zatrzymaj się! Jest!
Nie.
Jest! Jest!
No.
Jest smoke!
Nie wierzę.
Woo!
Nie wierzę.
Jest smoke! Dobra, dobra, to jeszcze epic skiny, epic skiny. Dawajcie po smoka.
Dziesięć.
Dawajcie na smoka.
Smok, smok musi być.
Ja cię! Udało się, udało się, mamy smoka.
Nie. Ej, teraz pod rząd.
Co jest? Nie.
Zielony, też tego nie mam. Kurczę!
Jakbyś go dropnął.
O Jezu.
Bo jak już potrafię
Smoka nie otwieraj.
Dobra, kolejny, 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 kolejny. Nie mam zielonego i nie mam smoka.
to
Nie mam zielonego i smoka. Z, ze specjalnych.
Już smoka. A,
Smoka nie będzie? Legendarka, legendarka chociaż. A i piętnaście. Dobra, kolejny.
Ale piętnaście sekund.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
wszystko otwieraj. Wszystkie epickie.
Proszę, proszę, specjal, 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 specjal.
Trzy
A.
Yy,
Nie, nie będzie.
No dobra.
Aj, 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 astronauta, astronauta. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Może odda.
Dawajcie, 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 dawajcie. Specjal, specjal, specjal,
może być. Nie będzie.
Wierzę, wierzę.
specjal, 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 specjal. Nie, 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 nie.
Legenda.
Ach. Shop.
To świata praca.
Dobra, kolejny, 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 otwieramy.
Forfit to trzy, trzy.
Hop. Chory jestem. O kurczę, współczuję Kubańczyk. Dobra, dobra, niebieski. Będzie, będzie coś? Nie, legendarka.
Legenda, legenda,
Stój!
Legenda.
legenda, jest!
Dobra.
Jest.
Nie.
Legendarka, legendarka.
Okej, okej, spoko, zawsze trzydzieści, to jest trzydzieści tokenów.
trzydzieści sekund.
Okej, następne.
No. Ej, otwórz skrzynkę.
O, dobry dźwięk, dobry dźwięk był, dobry dźwięk był.
To dźwięk coś daje?
Będzie. Będzie. Nie.
Legendarka. Nie.
Nie.
Obok specjal.
Kurczę.
Ja cię kręcę, dobra, kolejny, kolejny, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ej, otwórz kilka.
Specjala.
Forfit otwórz kilka, a nie pojedynczo.
Nie, pojedynczo, pojedynczo, tylko i wyłącznie.
O, będzie.
No, no.
Stój, stój, nie!
Pociąg ci odjechał.
Ja cię kręcę, nie no, to chyba za dużo szczęścia by było. Za dużo by było szczęścia.
O.
Pociąg ci odjechał.
No.
Przez kabel U S B, Alanxo.
Ej, ale Ty.
Stój! O, będzie, będzie!
Nie.
Nie!
Nie. To już dostał duplikat.
Abym miał, bym miał Dynamitrona powtórkę, to by było dużo tokenów.
siedemset.
siedemset.
Nie, no.
O, siedem... Ile?
No.
siedemset.
siedemset żetonów.
Brat
Legenda.
Nie, ale blisko smok jest!
Dominatora wie, bo już nieraz zdechnął.
Ja nie mogę. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, dobry dźwięk, dobry dźwięk, dobry dźwięk.
Wszystko otwiera.
Siema, Maksiu.
Będzie. Nie.
Nie, nie ma, nie ma.
Losuj ile sił.
Dinozaur.
Dobra, do końca tokenów losuję, do końca tokenów losuję. Jeszcze dwa razy.
Jeszcze dwa razy, no.
Jeszcze dwa razy.
Chyba że dropniesz duplikat specjala.
Bardziej na pomysł.
O, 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 nie, legendarka. Chociaż legendarka.
Legenda. Legenda.
Zatrzyma się. Nie!
Daj.
Forfit.
Ja cię. O, Grizzly'ego nie miałem?
Forfit.
O kurczę.
Forfit. Spróbuj wylosować duplikat smoka.
Jak teraz duplikat smoka właśnie?
O, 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 czekaj. Dobry dźwięk, bardzo dobry dźwięk, bardzo dobry dźwięk. On zawsze coś dobrego znaczył.
Nie.
Banan! Banana też nie mam. Kurczę.
Ej, dawaj, ej, dawaj jeszcze raz tego smoka, to może
O, czerwony ninja.
O, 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 zdążę.
duplikat.
Jest, idealnie, równo, równo, równo.
Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden na epiku, jeszcze jeden na epiku. Jeszcze jeden na epiku.
Jak teraz nie dropniesz specjala, to Stumble Guys nie wierzę w nic.
Let's go! Zamykam, pie- yy, zaciskam pięści, zamykam oczy, nie widzę nic. I tylko słucham. Jak będę słyszeć?
Hmm.
Aj, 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 aj.
Dawaj smoka otwórz. Ej, dawaj smoka jeszcze raz
Karamba.
Dobra.
otwórz.
Do czego smoka? Nie będę miał takiego
Dawaj smoka.
Będziesz miał duplikat.
szczęścia.
Ale duplikat
Duplikat.
Będziesz
Nie, bo to jest więcej procent na specjala znowu i będziesz mógł dostać siedemset żetonów.
No właśnie.
Ale jaka jest szansa, że trafię tego smoka, proszę was.
Nie wiem.
Gdzieś go
Dobra, okej, jednego, jednego otwieram, jednego.
Dobra.
Teraz pewnie straciłeś. Właśnie straciłeś sto dwadzieścia dwa.
O nie.
Mówiłem, że tak nie, że, że to nie działa. Dobra, wystarczy, wystarczy, słuchajcie, wystarczy. To jest fajna oferta, trzysta pięćdziesiąt.
Ja chyba kupię,
To jest dziewięć tych.
Co to kosztuje?
Do dziewięć coś.
Nie, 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 nie. Dobra, już wystarczy. Mamy smoka.
dziesięć epickich skinów za sześć złotych. To jest pierwszy raz, kiedy Stumble Guys nie jest pay to win.
Dobra.
A wiesz, że ten Forfit, wiesz, że go prawie nie widać na Brukdaku?
Wiem. Dlatego go biorę.
Forfit, jeszcze jakbyś umiał super puncha, to ja bym nie żył.
Siema, witajcie yy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Tym razem pojedynek jeden na jeden w Laser Tracer, więc będziemy unikać laserów. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji, jeżeli wam się podoba ten materiał i chcielibyście wziąć udział w następnych, e, albo po prostu zobaczyć kolejne odcinki, e, kolejne filmy ze Stumble Guys lub innych gierek. No dobrze, no to w takim razie pojedynek z dwoma graczami. Będzie to Bartek i Dorwol. Gramy z emotkami, więc każdy może siebie atakować. Zobaczymy, zobaczymy. Uuu, Dorwol już został pokonany. Co? Więc mamy kolejny pojedynek. Tym razem będzie to z F F Asia i Panaxo. Zobaczymy. Tym razem gramy bez emotek, czyli trochę spokojniej będzie. Jeden z graczy powiedział, że nie posiada emotek, więc gramy bez emotek. No widzę, że tutaj już jest trochę lepiej, nie ma, nie mają gracze żadnych lagów. Potrafią przeskakiwać przez lasery, więc nie jest źle, jest nawet bardzo dobrze. Uuu, tutaj już było blisko. W ogóle powiedzcie, jak wam się podoba to zestawienie tego smoka z, z tym ogonkiem, nie wiem jak to, krokami? Nie mogę tego raczej nazwać krokami. Wow, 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 zagapiłem się. Okej, okej. Hop i hop. Na razie jest spokojnie. Trzeba patrzeć na wszystkie strony.
Dobra, na spokojnie. Oho, już tylko we dwóch zostaliśmy. Czuję się trochę jak taki króliczek, który skacze. Na spokojnie. Na razie wychwytuję miejsce, gdzie powinienem skakać. Jeszcze nigdy nie doszedłem do samego końca. Uuu, tu już było blisko. Dobra, dobra, na drugą stronę przeskoczyłem. Wow, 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 spokojnie, spokojnie. Uuu, to już było blisko. Nie! No i gratulacje, Asia. Aj, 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 aj. No i kolejna para y, przeciwników. Jeden z YouTube'a, drugi z TikToka. Players znany również jako Dominik oraz y, G G Another. No to jest użytkownik z TikToka, nie będę mówić jego niku, bo nie każdemu mogłoby się to spodobać. Gramy bez emotek, yy, tak zadecydowali. Jeden użytkownik nie ma, drugi powiedział, że wolałby bez, więc idealnie się złożyło, dobrałem ich tak, żeby właśnie mm, nikt nie był poszkodowany. Okej, poprzedni mecz nie był zły, nie był zły, natomiast nie wyszedł idealnie tak, jakbym chciał. Teraz będę się starał, żeby to poszło jakoś troszeczkę lepiej. No i zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dobra, no spokojnie. O, szybko wygrana. No okej, kolejny, kolejny zes-, kolejna para przeciwników, tym razem oboje z TikToka. Placuszek i Plerej Ewa. Nie ukrywam, że poprzednia gierka była dość krótka, więc mam nadzieję, że tam trochę potrwa. Będzie się czym wykazać. Na razie mamy spokojnie, powoli, te lasery się przemieszczają. Mamy dużo, dużo przestrzeni, no ale za chwilę to się zmieni. Za chwilę już nie będziemy mieli tak fajnie. Okej, potrójne.
Z tej strony. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby już przeskakiwać. Ale okej, dobra. Mamy na razie dużo przestrzeń, ponad połowa mm, planszy. Już sobie przeskoczę na drugą stronę i tutaj będę czekał. Okej, tu najpierw. Teraz tutaj. A następnie tutaj. Hop. Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Dobra, jest ok, jest ok. Uuu, tutaj już coraz więcej. Dobra. Hop. Hop. Ze skokiem. No i wygrałem! O kurczę. Ej, nie, tu już było dużo nawet tego. No i mamy kolejny pojedynek, tym razem z kolejnym widzem z YouTube'a i kolejnym widzem TikToka, czyli Monsior i Tomczak. Gramy bez emotek, aby mm, naszym graczom było swobodniej, tak mogę to powiedzieć. Jedyną presją, którą e, tutaj ktokolwiek może e, zdziałać, to lasery mm, zmierzające w naszą stronę. Na razie w bardzo żółwim tempie. Tak, na razie można by tak powiedzieć, że w żółwim tempie. Natomiast za chwilę się przyspieszą i będzie dużo, dużo goręcej. Możemy się nawet przyjrzeć, jak buzuje kwas pod nami, który można wpaść. Chociaż ja wolę myśleć, że to, są po, że to jest po prostu kisiel. Agrestowy, agrestowy kisiel albo galaretka. O, możecie w komentarzach napisać, czy w, jesteście raczej e, team kisiel, czy team, team budyń. To prawie to samo z, tą, z tym wyjątkiem, że budyń ma mleko, no a kisiel wodę. Ja osobiście wolę budyń. Najlepiej jakiś w ogóle fajny, wymyślny. O, no i wygrałem, okej. No i mamy kolejny pojedynek. Tym, tym razem Play cztery E oraz kreska, mm, przecinek, przecinek, kropka. I gramy z emotkami, żeby trochę podkręcić atmosferę. Ajajaj, blisko, blisko, dobra. E, no co, co ja mówię, jakie blisko?
Aj. Dobra, oni na razie się biją ze sobą w ogóle. Trzeba uważać na te motki. Uuu, blisko, blisko było. Dobra, teraz trzeba ostrożniej. Ajajaj. Dobra, ja sobie przeskoczę na drugą stronę. Niech on mnie goni. Uuu. Ale go uratowałem. O nie. No i mamy ostatni pojedynek, tym razem z Mufasą i Kaziem, czyli stałymi widzami e, moje, moich live'ów na YouTubie. Gramy bez emotek, zobaczymy, jak nam pójdzie. Więc bez spiny, na spokojnie. Jedyne co to, to tylko lasery mogą nam zrobić krzywdę. Uuu, Kaziu już odpadł, dobra, został już tylko Mufas. Na razie jest spokojnie. Jak wam się w ogóle podoba ten skin? Ładne moim zdaniem zestawienie. Uuu, no i wygranie. Okej, bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Magiczne trio. E, natomiast ja się z wami e, bardzo serdecznie żegnam. E, do zobaczenia e, w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.
We in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello. Nice to meet you, hello. Never been here before, but I feel like I'm home. Yeah, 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 yeah.